Najlepszy tort wygrywa dziesięć tysięcy złotych. W dzisiejszym odcinku będziemy konkurować całym T-składem o to, kto najlepiej potrafi dekorować torty. W skrócie będziemy przemieniać taki tort w taki tort. Kto z T-składu okaże się najlepszym cukiernikiem, czyli najlepiej ozdobi swój tort, zwycięża.
Sprawdźmy, co wylosuję. Firmy? Zrobię w takim razie logo Pepsi. Do tego będę potrzebować trochę spray, jakieś rzeczy do ozdoby, więc jazda. Damy troszkę farbki. Wiem, dam trochę czarnego do różowego, to zrobi mi się może czerwony. To jest spray, aerograf to się nazywa, profesjonalnie. On, będę nim psikać na tort i będzie wylatywać farba.
Dobra, losujemy szybko jakąś kategorię i jest postać z kreskówek. Ej, mega fajne, mega fajne. Moją ulubioną kreskówką był SpongeBob, więc może zrobię SpongeBoba, w sumie fajnie by było. Tylko tak, podkład zrobimy z aerografu, posprejujemy cały tort na żółto, żeby był po prostu taki jak SpongeBob, a potem co, zrobimy jakieś oczy trzy D z lukru czy coś takiego? Jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie.
Widzowie, nadszedł czas na najlepszą osobę tutaj, jeśli chodzi o robienie tortów, także poproszę losy. Krajobraz. Także lecimy z plażą. Szybki pomysł jest taki, robimy pół tortu, to będzie ocean, który dopływa do piasku, na którym będzie plaża. Tutaj z boku będzie spływała woda dosłownie. Piasek, leżaki oraz fale. Zaczynamy.
No i co? No i zaczynamy challenge. Ogólnie jestem mega słaby w tortach i takim dekorowaniu, ale może los mi trochę pomoże i zobaczymy, co właśnie przyniesie. Ulubiony klub piłkarski to nie jest naprawdę ustawiony, na nic nie patrzyłem, tym razem nie oszukiwałem. No i dobra, chyba jest tak, jesteśmy w Warszawie, to stworzymy sobie Legię.
A partnerem dzisiejszego odcinka jest najbardziej gamingowa przeglądarka, jaka tylko istnieje, czyli Opera G X. I skoro już jesteśmy przy tym temacie, to właściwie po co używać innej przeglądarki, skoro Opera G X istnieje? To jest tak, jakbyś grał w Roblox Obby z zamkniętymi oczami, a wspomniałem o tym nie bez przyczyny, ponieważ Opera ma własne obby w Robloxie, Hell's Obby, zobaczcie sami. Ej, to wygląda epicko, dawajcie, musimy kogoś rozwalić, bo podobno naprawdę fajnie to wygląda. O, tutaj jest jakiś bambik. Trafimy go? Yeah! Widzieliście to? Patrzcie, rozwalmy kogoś. O, o, ktoś mnie zamroził, nie! Nie mówcie, że spadnę przez to do lawy. Okej, ale miałem farta. Oh yeah, nikt nie ma ze mną szans. Więc jak widzicie, jest to bardzo fajna gierka, jeżeli chcecie ze mną zagrać, to link jest w opisie. Ale to dopiero początek, ponieważ Opera G X ma swoje specjalne customowe mody, które zmieniają jej cały wygląd. Zobaczcie, ja na przykład wziąłem ich robloxowy motyw z Obby i tutaj mamy customowe dźwięki myszki oraz customowe dźwięki pisania. Dodatkowo mamy wbudowane darmowe A I, które wam może pomóc z czymkolwiek chcecie. Na przykład może pomóc wam odrobić nawet pracę domową. Zobaczcie, ciekawe, czy on to zrobi. Okej, jak widzicie, odrobi każdą pracę domową. A jeżeli chcecie się szybko przenieść z innej przeglądarki, to wystarczy, że zrobicie importowanie zakładek i ustawień i tutaj możecie sobie wszystko zaimportować z jakiejkolwiek chcecie przeglądarki. A to nie wszystko, ponieważ także macie bardzo wiele gamerskich funkcji, które pozwalają używać Opery tak, aby nie obciążała komputera i aby wasze gry chodziły płynnie. Możecie sobie sami sprawdzić, co tutaj można pozmieniać. Więc zapraszam was do pobrania Opery G X. Link jest oczywiście w opisie, a teraz wracamy do odcinka.
Dobra, to będzie taka legia bólu, bo tutaj są takie krople jakby potu i, i czegoś tam.
Ja muszę zrobić zwierzę. O kurde, to będzie banalne. Wiem, jak to zrobić. Teraz w takim razie to nasmarujmy. O! Małpy mają takie fajne czerwone dupy, więc zróbmy po prostu z boku, że cały jego tort to jest dupa. Trzeba mieć do tego cierpliwość, żeby to dobrze robić, a ja nie mam cierpliwości, bo przed chwilą nagrywałem odcinek, gdzie rozwalałem ściany. sto warstw gier polecam. I musimy zrobić bardzo precyzyjnie twarz małpy. Małpy mają takie twarze. No dobra, nie jest najgorzej, ale teraz muszę to całe zrobić i nie wiem do końca jak. Nie mogę wyjść na pewno za linię. Mam nadzieję, że w T-Składzie nie pomyślą, że robię autoportret.
Dobra, także teraz przyszła czas na moją kolej i mam nadzieję, że to ja zrobię najlepszy tort. Dobra, kategorie wybieramy i mamy gry. I nawet chyba już mam pomysł, jaki tort zrobię. Najpierw wyciskamy czerwień, bo tutaj dookoła będzie kolor T N T. Nie wiem, jak to wyjdzie ostatecznie, ale tu musi być dużo czerwieni.
Owoce. Jak widzicie, mój torcik jest troszeczkę mniejszy niż chłopaków, ale to dlatego, że mój będzie w trzy D. Wylosowałem owoce, także plan jest następujący. Zrobię wielkie trzy D jabłko. Czy wyjdzie, no to zobaczymy za chwilę. Na samym początku musimy zrobić, żeby ten tort był okrągły, jak jabłuszko. Także dodajemy masę cukrową na górę i na dół i spróbujemy stworzyć takie półkola. Taki będzie spód naszego jabłka i tego nie będziemy akurat barwić. I zrobimy takie dwukolorowe jabłko. Pół zielone, pół czerwone. Kładziemy to na dół i kładziemy nasz torcik tu. I mamy... No takie ala jabłuszko. No troszkę niewymiarowe, ale spokojnie, spokojnie. Dodajemy koloru. To na razie nie wygląda najlepiej na świecie, ale spokojnie, zaraz... To ma też drugie wejście? Dodajemy teraz zieleni, bo ta na dole to zdecydowanie za mało. Co jest? To jest jakby trochę, trochę inne niż ta czerwień, no ale dobra.
Mm, oby coś dobrego, oby coś dobrego. Sztuka nowoczesna. Mi sztuka nowoczesna kojarzy się z takimi rzeczami, że jest dużo różnych kolorów, więc po prostu wezmę dużo kolorów, robię takie punkty, a potem przejadę to i będzie taki fajny kształt, może będzie ładny tort. Tutaj w ten sposób zrobię takie jakby takie półkole, nie? Tak dotąd mogę, tu gdzie mam zaznaczone mogę robić, dobra. Najpierw będzie różowy. Teraz tak, albo mi teraz wyjdzie najlepszy tort ze wszystkich, albo najgorszy. Także widzowie, trzymajcie za mnie kciuki, uwaga. Nie wyszedł tak, jak myślałem. Teraz zajmiemy się naszą abstrakcyjną inwencją. Weźmiemy proszki lodowe i zrobimy z nich taką krainę, taką niebezpiecznych rzeczy, nie? Tą krainę będą zamieszkiwały motyle. I ten motyl też będzie tutaj, patrzcie, on jest taki trochę złamany, ale dlatego, że on wleciał w ten grożek. Kurde, to będzie dobre, bo to będzie trzeba wytłumaczyć wszystko, a na tym polega sztuka, że jest coś brzydkiego i trzeba wytłumaczyć, że jest ładne, rozumiecie?
Teraz robimy drugą warstwę tego logo. Ciekawe, czy chłopaki zgadną, co to jest. Nie, no przecież widać, oczywiste, nie? Że to jest Pepsi. Dobra, muszę czymś wypełnić jeszcze białą część logo, więc wypełnię ją białymi marshmallow. Białe logo mamy wypełnione, a jeszcze jednego damy tutaj. Jak to się prezentuje? Dobra, czy możemy to czymś jeszcze ewentualnie... Tu jakieś posypki, nie? Każdy tort musi mieć jakąś posypkę. O.
Czemu to nie idzie?
Podkład zrobiony, lecimy teraz z plamami SpongeBoba. Czyli co, po prostu walimy plamki. O kurde. Nie wygląda to najlepiej. Plamy dodane, wyglądają trochę tak... Trochę oklapło, ale dodaje to też swojego charakteru, więc wydaje mi się, że jest git. Teraz najważniejsze, twarz SpongeBoba. Dobra, mamy oczy. <laughs> Trochę upośledzony ten SpongeBob, ale dobra. Oczy zrobione, teraz robimy nos i buzię. Mówcie mi, widzowie, lukier szef. Dobra, teraz jeszcze ząbki szybko robimy. I teraz, o! I teraz z tego lukru trzy D robimy nos. SpongeBob ma taki duży nos, więc po prostu chyba walniemy tak tutaj. Ale dobra, robimy teraz falbankę dookoła tortu. Git. Chyba skończony, tylko czekajcie, jeszcze jakąś posypeczkę damy na, na koniec. Jakieś stąd tutaj możemy mieć. Co to jest to?
O, to w sumie fajnie by chyba wyglądało.
Mhm. Hazelnut.
W tym momencie dajmy trochę białego lukru, żeby jeszcze piana była. Nice! To jest dobre, to jest dobre. I teraz skupmy się na plaży. Kapitan Ameryka wchodzi absolutnie na sam koniec. On będzie tak na samej górze surfował. Myślałem, że będziemy szli z lukrem i zrobimy biały piach, ale nie, nie, nie. Damy troszeczkę lukru, ale nie do żadnej ozdoby, tylko po prostu, żeby go rozsmarować i żebyśmy mogli, widzowie, zrobić podstawę, do której piasek będzie przyklejony. Przysięgam, że nie sądziłem, że to wyjdzie tak fajnie. Naprawdę bardzo mi się to podoba. Nie, by, nie było to za dużego wkładu pracy i widzowie, parasoleczki do drinków. O. Tak dajmy jakoś tak, żeby było ładnie otworzone. Teraz już wszyscy wiedzą, że to jest piach i że to jest plaża. Daj mi jeszcze piłkę. Proszę bardzo. Widzowie, mamy jeszcze klocki Lego, których o dziwo jeszcze nikt nie użył. I oczywiście klocki Lego nie leżą na plaży, ale jeżeli weźmiemy klocek niebieski i odwrócimy go do góry nogami, dosłownie wygląda jak ręcznik.
A, taki masz plan.
Mhm. Też.
Sprytny.
Ten spray był tylko tak na podpuchę, żebyście myśleli, że nie mam talentu. Ciekawe, czy coś zrobi gorzej niż ja. Patrz, widzisz tą nakrętkę?
Tak.
To teraz patrz.
Nie! <laughs> Nie!
Dobra, trudno. Już nie mam, stary, na, na ciebie czasu. Rysuj tu Elkę i idziemy do domu. Dawaj.
Ja pierdzielę.
Dziękujemy, panie Pawle.
Jest. Teraz trzeba zrobić tylko twarz tej małpy. Tutaj będzie miała nohal. I z takiej oto ciastoliny robimy resztę, czyli oczy. Zrobię trochę lepsze oczy w sumie, wiecie? Pierwszy raz w życiu się wysilę, widzowie. I uśmiech, najważniejsze. No jaka piękna małpeczka! Dobra, jak zrobimy obwódkę do tej małpy, to trochę zajmie, ale efekt będzie tego wart. Widzowie, czy jestem zadowolony? Kompletnie nie. Czy przegram? Nie, bo widziałem gorsze torty.
Ogólnie te, te motyle mają walkę z kotami. I to jest ich tutaj walka o terytorium, nie? Zobaczcie, ten kot tutaj przyszedł walczyć. Tutaj zrobimy plażę. To jest spieniona woda. Git. I tutaj jest plaża. I one, na, i one walczą na plaży, nie? Oj, trochę plaży wpadło do wody. Teraz zbudujemy góry z jajek, bo to jest właśnie surowiec, o który walczą koty z, z motylami. I teraz motyle walczą z kotami na pięknej e, tutaj przestrzeni o te jaja. I tu jest plaża, i tu jest woda.
Tutaj e, już prezentuje się to w ten sposób. Jest niebo, jest trawa. I zaraz z tych klocuszków zrobimy fajnego creepera.
Tada! Jaki śliczny. Teraz zrobimy z tych pianek y, świnkę. W jakiś sposób próbuję zrobić. Teraz tak, jeszcze śwince potrzebujemy zrobić oczka. O, wiem, z czego zrobię takie. To się musi w końcu na coś przydać. Jeszcze chyba nikt tego nie używał, bo jest zamknięte. To jest bardzo smutna świnka. Dobra, jeszcze zrobimy piękne słoneczko. Zasłonimy niedoskonałości. Przepiękne i wielkie promienie słońca. To jest mój skończony tort. Mam nadzieję, że jest super. Widać, że jest z Minecrafta, bo to jest najważniejsze.
Widać.
Widać. No i super.
Nasze jabłuszko skończone. Teraz jeszcze tylko dodać wisienkę na torcie, czyli łodyżkę. Dobra, mamy coś tutaj takiego ala liścia. Skończone.
Patrzcie, czyli tak, koty się desantują z morza, bo tu jest morze, widać, nie? Tu widać, że to jest morze, prawda? Które atakują krainę motyli, żeby zabrać ich jaja, ale przyleciał Iron Man i ich chroni. Powiem tak, no łatwo nie było, ale uważam, że mam najlepszy tort ze wszystkich.
Tadam! To jest tort, który nazywał się Krajobraz i przedstawia plażę z tsunami, na którym surfuje Kapitan Ameryka. Elo!
A więc tak się prezentuje mój tort. Myślę, że na luzie przejdzie dalej. Ja już bym go schrupał, ale no niestety musi poczekać na werdykt.
Jak widzicie, mój tort jest już skończony, wygląda naprawdę nieźle. Jak idealnie jak SpongeBob. Nos trzy D, duże zęby, uśmiech, niebieskie oczy. Wszystko się zgadza, lecimy do oceny.
Wszystkie torty są przed nami, więc pora zagłosować na to, które są najlepsze. I teraz te, które mają najwięcej punktów, przechodzą, te, które mają najmniej, niestety odpadają, a przejść mogą tylko cztery.
Proszę bardzo.
Ej, co ty mi da? A!
Nie, nie!
A!
Łap tort, łap tort!
A! Czemu ta ośmiornica? Uff. Dobra, tutaj będziemy oddawać głosy. Każdy może oddać trzy głosy. Moje są już wrzucone, ktoś jeszcze nie oddał? Teraz pora w takim razie przeliczyć głosy. Uwaga, pierwszy głos. Siódemka! Ej, to mój tort! Pierwszy i ostatni głos właśnie został oddany. Czwóreczka, trójka, trójka, ósemka, siódemka, dwójka. Jest! Jabłko! Ósemka.
O kurde, co się z nim stało?
Ej, siódemka, trzecia, co jest? Czwórka, druga. Co to? Rozumiem, że to jest jedynka. Ale dobra, podciągnijmy jako siódemkę.
Tak, tak.
<laughs> Kolejna ósemka.
Nie!
No dobra, ja już widzę, że odpadam.
Pierwsza piątka.
Ja idę ze swoim tortem już stąd, nara.
Szóstka, szóstka, piątka, szóstka.
O, dwa głosy. Nice.
Dobra.
Ej, trzy!
I teraz przechodzą osoby, które miały najwięcej głosów, cztery.
Tak. Dobra, to które torty przychodzą w takim razie?
Ten, ten, ten i tamten.
Ej, nie wierzę, że przyszedłem. Myślałem, że nie będę miał żadnego głosu, nie? Dobra, więc widzimy się w kolejnej rundzie.
Uwaga, i co będzie w tej rundzie? Oby coś fajnego. Dobra, mam coś. Sztuka nowoczesna. Zrobię taką walentynkową krainę, wszystko będzie różowe i te serduszka będą powbijane tak wszędzie i jeszcze z tymi o pypieczkami. Wszystko będzie różowe i ładne. Lecimy do tortu.
T-Skład. Co to znaczy T-Skład? Ja wiem dokładnie, co to znaczy T-Skład, także widzowie, zrobię taki ogromny napis T-Skład albo naszą koszulkę, albo bluzę. Po prostu robię klasyczny tort. Generalnie będzie duży napis T-Skład i ładnie ozdobiony. Let's go. Będzie cały czarny tort i biały napis. Na tą chwilę tak to widzę, zobaczymy, jak wyjdzie z wykonaniem. Także let's go. O!
Za dobrze idzie! Patrz, jeszcze sam się kręci! Ideolo. Już zmieniłem koncepcję. Lecimy ogólnie kolorami i skupię się głównie na lukrze. Marchewkowy tort, proszę bardzo.
Dobra, więc zobaczymy, co ja będę miała. Dobra, biorę to. O, postaci z kreskówek. Dobra, mam już pomysł, co zrobię ze swoim tortem i mamy dużo czegoś takiego do wykorzystania. A co jest żółte? Minionek. Więc zrobię ten tort w zupełnie innym stylu i pokryję go całego lukrem i stworzę z lukru fajnego minionka. Dobra, także rozwałkowuję naszą masę. Nie jest łatwo, bo ona nie chce za bardzo współpracować, ale myślę, że efekt końcowy będzie tego wart. No i co, teraz będziemy robili okularki i uśmiech i dodamy później na koniec jakieś elementy. Lecimy.
Moja kolej na losowanie i ja wylosowałem kategoria autoportret. Dobra, czyli już wiemy, kto odpada, widzowie, po tej rundzie, dlatego że autoportret to była kategoria, którą jak wymyślałem do tego odcinka, to sobie pomyślałem, o, jak ktoś to wylosuje, to instant jest zdyskwalifikowany, bo zrobi jakieś gówno. Dobra, widzowie, najważniejsze w życiu ogólnie, zapamiętajcie, to jest, to jest lekcja po prostu ode mnie, to żeby przyznać się do swoich błędów i zmieniać jak najczęściej swoje zachowanie, żeby zawsze być lepszym, więc to gówno... O kurde. O nie! Patrzcie, widzowie, kogoś zarżnąłem i mamy cały dywan zakrwawiony. Aaaa! Ej, pa! Co jest?
No jest spoko. I jeszcze teraz końcówki od okularów jakoś trzeba zrobić, ale to z innej masy, żeby było fajniej. Trzeba tutaj dodać trochę niebieskiego, bo minionki mają ubranka i bez tego ubranka będzie wydawał się taki niepełnoprawny minionek, nie? Dobra, także robimy tak, rozsmarowujemy. Beautiful. I teraz dodamy mu narzędzia. Minionki dużo pracowały, teraz czekamy na białą masę, żeby zrobić mu oczy i zaraz zbliżamy się do końca.
Mamy już zrobiony podkład, teraz lecimy i robimy ścieżkę tutaj taką, żeby przechodziła przez całą krainę. Zobaczcie widzowie, las serduszek jest już gotowy i teraz dodajemy jeszcze akcencik różowego. Też za dużo to nie daje, ale no zawsze coś. Oh yeah! Dobra widzowie, mamy teraz cieplutką czekoladę i rozlewamy ją po rzece. Uuu, uuu. I to troszkę, niech tak spłynie troszkę, o tak, o tak. O to chodziło. Widzowie, robimy teraz ostatnie szlify, dodajemy jakieś takie bobki, jakieś takie, nie wiem, może takie balony. No i co, zobaczymy się już przy efekcie końcowym.
Dobra widzowie, tak wygląda koszulka T-Squad. Na razie to jest sam szablon i myślę tylko, jak to pokolorować, żeby było dobrze. Bo tu damy ozdobę oczywiście klasycznie, ale myślę, że skopałem. I w tej rundzie nie mam za dużo szans. Myślę, że do finału przyjdzie Doma z Igorem. Ja spróbuję tu jeszcze coś wyczarować, ale jest ciężko. Mm, o, już wiem. Z cekinków zrobię obramówkę koszulki.
No tak, to miał być autoportret, niezbyt pasuje piła mechaniczna. Ale możemy zrobić autoportret w tej sytuacji, jak piłowałem dywan siekierą, nie? Widzowie, oto jest mój tort. Ja trzymający piłę mechaniczną nad sobą, podczas gdy po prostu piłowałem ten dywan. Chciałem oddać sytuację, która działa się przed chwilą i ogólnie odkryłem bardzo dobre połączenie, widzowie, że jak weźmiecie te krakersy z tym... Mm.
Dobra, czyli to już będzie cała końcóweczka, wypełniamy mu oczy. O wow. Dobra, to jest fajna konsystencja. Ale to będzie chyba jeden z fajniejszych tortów, coś mi się wydaje. Tak przyznam nieskromnie. Dobra, jeszcze zrobimy tutaj obramówki. Dobra, i teraz najgorsza część, bo trzeba mu zrobić w miarę ładne oko. Dobra, lepiej nie będzie. Tada! To jest mój minionek.
Nice. Tak prezentuje się mój skończony torcik. Wydaje mi się, że jest git. Jest naprawdę ładny, są tutaj serduszka, jest rzeka z czekolady, są jakieś bobki kolorowe i dinozaur różowy. Wszystko jest, wygrałem tą rundę i idziemy do innych.
No słuchajcie, torty są skończone i tak się składa, że będę teraz je oceniał. Z racji tego, że zrobiłem najgorszy tort, to, to e, będę potrafił docenić prawdziwą sztukę. Tutaj mamy torcik we krwi, czyli idealnie pasuje do całego T-składu. No to minionek.
Yeah.
No fajnie, fajnie. Ten tort bardzo mi się podoba, ale pod warunkiem, że jest w pełni zjadliwy. To chyba plastik. No i tutaj mamy piękną rzekę czekoladową Willy Wonki. No słuchajcie, no prosta sprawa. Jeżeli chodzi pod względem wyglądu, tutaj mamy, tutaj mamy zwycięzców.
Dwa torty, stary. No jak?
Sorry, no finał.
Także...
Yeah, yeah!
Dobra, także ja muszę konkurować z Igorem. Nie wiem, czy będzie ciężko, czy łatwo. Dobra, mamy krajobraz, czyli będzie chyba łatwo, mam nadzieję. Inspirowałam się żelkami, które tu są, więc zrobię taką podwodną krainę. Generalnie to, co teraz tworzę, to będzie dno morza. Na to będzie na koniec wylana galaretka, więc mam nadzieję, że to będzie wyglądało fajnie, tak samo na żywo, jak w mojej głowie aktualnie. Zamierzam wygrać te dziesięć tysięcy.
Uuu, widzowie, finał nadszedł, losujemy od razu z bomby. Oby coś fajnego było chociaż. Zwierzę, dobra. Lecimy z bomby, robimy żabę. Zaczynamy. O nie, nie! Był czerwony.
Dobra, zrobimy trochę piasku, tak wszędzie, bo to będzie dno oceanu, więc no nie może być po prostu sama woda. Dobra, jest y, ideolo. Teraz tak, muszę odpakować te zwierzaczki i zaraz je sobie poukładamy. Dobra, jest beautiful. Teraz tak, dno morza kojarzy mi się też z perłami, więc dodamy trochę dla efektu. Zaraz będziemy to zalewać galaretką, więc to wszystko będzie miało, y, sprawiało takiego wrażenia, że wszystko jest pod wodą.
Robimy teraz uśmiech tej żabce. Taki duży uśmiech będzie. O, mamy pyk. Uśmiech jest. Teraz taki jeszcze zrobimy o, w tą stronę. Lecimy z oczami. Jedno oko. Dobra, oczka zrobione. To w ogóle nie przypomina żaby. Język jej jeszcze zrobię. O, wezmę różowy, albo nie, czerwony, różowy i zrobimy tutaj taki języczek jakby. Elegancko, ale nadal nie przypomina żaby. Może uszy jej zrobić. Tylko żaby nie mają uszu.
Dobra, potrzebowałam tutaj pomocnika, bo nie jestem w stanie sama tego nalać.
Uwaga, lejemy.
Dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że to się nie rozpłynie wszystko. O, dobra.
Ale to będzie zarobiste, jak to wyjdzie.
Jak wyjdzie, tak.
Jak wyjdzie.
To już przecieka.
Przecieka?
Tak, mamy awarię. Oj, nie, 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 nie.
Wylewa się w opór.
Czyli...
Dużo, dużo, dużo. Dobra, potrzebujemy czegoś dużo cięższego. Ja już trzymam, ja trzymam. Idź po coś mega, mega ciężkiego.
No, przestała się ciec, ale czy nie z tego powodu, że po prostu już tam nic nie ma? To się dowiecie, jak będziecie oglądać do końca.
Pyk, troszkę się tutaj zlała obramówka z uśmiechem, ale nic się nie... Oj, nic się nie stało. Widzowie, dodajemy jeszcze ostatni element mojej żabki. Jak widzicie, prezentuje się na razie tak. Dodajemy tutaj kwiatuszki, napisałem, że to jest żaba, no bo to jest żaba. Dodajemy teraz taką, to jest ogólnie oko z cukru, ale to będzie jako mucha na jej języku, że ona je muchę. O, dobra. Elegancko, mój tort jest już skończony.
Zrobienie mojego tortu zajęło mi dłuższą chwilę, tak prezentuje się on po wyjęciu z lodówki i po ostatecznym wykończeniu.
Pora, aby ocenić torty i wybrać, kto wygrywa w ogóle cały odcinek. To co, głosujemy. Wiktor?
Ja wybieram ten tort, bo to jest jakaś żelatyna, nie?
No dla mnie ewidentnie tutaj jest postarana żaba, ma taki fajny język, z okiem, ma mój głos.
Jest, jest.
Mojego tortu tu nawet nie ma, więc <laughs> jak muszę głosować, to tu na portret Pawła.
Yeah! <laughs> Co?
Ej, dobra, mi się bardziej podoba ogólnie tort. W sensie...
Czyli mamy remis.
Kupiłbym sobie ten, ale ten jest ładniejszy, a chyba mamy wybrać ładniejszy tort, nie? Zipek.
To trzeba pytać? No wiadomo, co wybieram, nie? Ten.
Ej, dobra, czyli Dominika oficjalnie zwycięża odcinek.
Yes!